Klaudia Łubińska, zapraszam na Flesz Tygodnia. Za nami finał 22. Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wolontariusze oraz organizatorzy wyszkowskiej odsłony zebrali ponad 61 tysięcy złotych. Po raz kolejny hojni wyszkowianie wrzucali datki do puszek, a w nagrodę otrzymywali czerwone, charakterystyczne serduszka. Na deskach Wyszkowskiego Ośrodka Kultury Hutnik zorganizowano występy artystyczne, wokalne oraz taneczne. Nie zabrakło licytacji ofiarowanych przedmiotów, z której zebrano 12 tysięcy złotych. Akcja została zakończona światełkiem do nieba oraz koncertem w Mozji, podczas którego wystąpili Wide Kulfide, Roziak, Kudłaty, W Parku Straszy, Podoba mi się oraz Steel Habits. W tym roku zbieraliśmy na zakup specjalistycznego sprzętu dla medycyny ratunkowej dzieci, a drugim celem akcji było zapewnienie godnej opieki medycznej dla seniorów.
Nie będą nigdy lepsi ludzie są.
Jeśli raz tutaj byłeś, to doskonale znasz, to masz tu pod ziemią.
Dobry rap w podziemiu, choć teraz w warszawskim cieniu.
Myślę, że warto chętnie z kontekstu wymę się i odłożę gdzieś. Malujmy.
11 stycznia w domu weselnym Sylwia w Białym Błocie Zespół Szkół nr 2 imieniem Mikołaja Kopernika rozpoczął sezon studniówkowy. Dyrektor ZS2 Grażyna Kalinowska słowami poloneza Czas zacząć dokonała oficjalnego otwarcia pierwszego tegorocznego balu studniówkowego. Wszyscy, na czele z dyrektor placówki wicestarostą Zdzisławem Bocianem oraz przewodniczącą Rady Powiatu Justyną Garbarczyk, życzyli uczniom udanej matury oraz udanego balu, który na pewno będą pamiętać i wspominać przez wiele lat. Po oficjalnych przemówieniach nadszedł czas na zabawę do samego rana.
Z tobą być, byś tulił mnie w ramiona, by była tylko twoja. Pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, w mym sercu poczuć ogień. Co zrobić mam, by zawsze z tobą być?
Dzień zaczynasz prostym słowem, kocham cię. Tym jednym gestem onieśmielasz mnie. To twoja gra, ty nie wiesz o tym, że... Nie wiesz o tym, że nieufność oddaliła serca dwa. Na świat jak rozsypana Talia kart, zagadka rozwiązała wreszcie się. Jednak wciąż powtarzasz, że
Z tobą być, byś tulił mnie w ramionach, bym była tylko twoja, pragnieniem mym na zawsze jesteś ty. Zasypiać chcę przy tobie, w mym sercu poczuć ogień.
Drużyna Hussars Poland przegrała w Wyszkowie mecz z Astana Arlans Kazachstan. Drużyna Astana Arlans Kazachstan jest triumfatorem poprzedniej edycji World Series of Boxing. Mecz zakończył się przegraną polskiej drużyny 1-4, a jedyne zwycięstwo odniósł Tomasz Jabłonowski, walczący w kategorii wagowej do 75 kg. Była to pierwsza pojedyncza wygrana rodzimego zespołu w tegorocznej edycji World Series of Boxing. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej www.tubawyszkowa.pl. Drodzy maturzyści, w imieniu całego zespołu Tuby Wyszkowa życzymy dobrze zdanej matury oraz udanego balu maturalnego. Do zobaczenia za tydzień.